Temat zaproponowany przez organizatorów problemy i perspektywy przekazywania wiary katolickiej i katechizacji chciałbym przedstawić w takich dwóch odsłonach. Najpierw ten problem, czy problemy, nie będzie ujęciem jakby odniesienia do współczesnych kwestii bardzo politycznych, które oczywiście pojawiły się w naszym społeczeństwie. Bardziej chciałbym popatrzeć na problem historyczny przekazu. I tutaj przywołana już dzisiaj moja książka Katechizmy śląskie w świetle edukacji religijnej na tej ziemi jest punktem wyjścia dla mnie, bo to badania, które przeprowadziłem, trwały może ponad 3 lata nad takim przeglądem, jak te katechizmy i jak to nauczanie katechizmowe przedstawiało się tu na tej ziemi. Ku mojemu zdziwieniu chyba jestem pierwszy, który się tym zajął. Więc taki przegląd bardzo ważny, wydaje mi się, od momentu druku, pojawienia się druku aż do czasów współczesnych. Te katechizmy, ciekawa rzecz, tu na Śląsku, oczywiście są to katechizmy niemieckie i polskie, ale w większości od razu dwujęzyczne. To jest dla mnie bardzo ciekawe doświadczenie badania tych katechizmów. Jeśli one były drukowane w języku niemieckim, to od razu były tłumaczone także na język polski. Tu na tej ziemi, w rozumieniu Śląska takiego od Berlina po Bytom, to rzeczywiście tych katechizmów na okładce tej książki mam zdjęcie pierwszej strony katechizmu, który mamy tutaj w naszej wydziałowej bibliotece. Jest to chyba najstarszy katechizm i to jest taka perełka, którą tutaj mamy w naszej bibliotece z 1570 roku. Katechizm biskupa Kacpra z Łagowa, wydany w Nysie. Jest to chyba jedno z najstarszych tego typu wydań katechizmu rzymskiego, które mamy tutaj jako taką perełkę. Też to jest odkrycie dla mnie. Drugą rzecz, którą tutaj trzymam przy sobie, to jest katechizm napisany przez osobę świecką z 1853 roku, doktora Józefa Kabata, dyrektora gimnazjum w Gliwicach. Napisał taka niepozorna książeczka, katechizm, który służył, miał coś ponad 20 wydań. Służył przez lata i to osoba świecka przygotowała. Bardziej może to jest historia biblijna niż katechizm. Dlaczego ta perspektywa jest dla mnie ważna?
Bo wydaje mi się, że przekaz ten, który chcielibyśmy dzisiaj doświadczać takiego przekazu wiary, powinien być właśnie w ten sposób ujęty, kerygmatycznie i całościowo. Bo w dobie właśnie kryzysu nie wystarczą najbardziej oryginalne i wyszukane pomoce katechetyczne. Lecz potrzeba nam nowej strategii działania Kościoła, nowego entuzjazmu, nowych metod przekazu, ale one muszą być całościowe i kerygmatyczne. Taki wielki autorytet dla nas, katechetyków, hiszpański katechetyk Emilio Alberich, salezjanin, 3 lata temu odszedł do Pana, powiedział takie bardzo ważne słowa. Wierzę, że stoimy przed jednym z najpoważniejszych problemów współczesnego duszpasterstwa europejskiego. Musimy dogłębnie rozważyć cały proces wtajemniczenia w chrześcijaństwo. Nie może trwać w obecnej sprzeczności, ani nawet poprzestać na prostych środkach, które są dziś powszechne, do częściowych reform i powierzchownych poprawek, które nie rozwiązują podstawowego problemu. A ten podstawowy problem widzi Alberich w ten sposób, że ma to być przekaz właśnie całościowy. Przekazać to, co konieczne, to, co najważniejsze, to, co podstawowe, to, co katechizm ujął oparł na 4 filarach. Za chwilę o nich powiem. Te 4 filary, one takiego nauczania katechizmowego wypływają z takiej potrzeby głoszenia kerygmatu. I papież Franciszek w swojej adhortacji Evangelii Gaudium pisał o tym, co to jest ten kerygmat. Co to znaczy właśnie głosić to, co istotne, to, co podstawowe. Kerygma to Jezus Chrystus, który cię kocha, dał swoje życie, aby cię zbawić, ale też jest żywy u twego boku codziennie, aby cię oświecić, umocnić i wyzwolić, pisze papież Franciszek. Gdy mówimy, że to orędzie jest pierwsze, to nie oznacza, że jest na początku, a potem się o nim zapomina, albo zastępuje się je innymi treściami, które je przewyższają. Jest pierwszy w sensie jakościowym, ponieważ jest głównym orędziem. Tym, do którego trzeba stale powracać i słuchać na różne sposoby i które trzeba stale głosić podczas katechezy w tej czy innej formie, na wszystkich jej etapach i chwilach. Dlatego też kapłan, tak jak Kościół, powinien pogłębiać świadomość, że sam musi być nieustannie ewangelizowany. To bardzo Wydaje mi się, syntetyczne stwierdzenie papieża Franciszka przekonuje do tego, żeby właśnie ten kerygmat był pierwszy. Pierwsze jest pierwsze. Tutaj inspiruje mnie nie tylko papież Franciszek, ale kardynał Grzegorz Ryś, który właśnie taką książkę, tak wydał taką książkę noszącą właśnie ten tytuł. Pierwsze jest pierwsze, kerygmat. Co to jest kerygmat? I dlaczego on jest pierwszy? Dlaczego on jest najważniejszy? Dlaczego on jest tym, co jest konieczne, co jest podstawowe? Właśnie tak to ujmuje kardynał Ryś. Po raz pierwszy, po raz pierwszy w ogóle, po raz pierwszy dzisiaj, po raz pierwszy na tym etapie życia, po raz pierwszy w każdym momencie głoszenia i przyjmowania Słowa Bożego. A więc kerygmat to po prostu, ujmując to biblijnie, istota głoszenia Jezusa, który dla nas umarł i zmartwychwstał. On jest Panem. To jest poruszające wydarzenie, które powinno być zawsze głoszone w ramach katechizacji. Dalej to jest spotkanie słuchacza ze zmartwychwstałym w mocy Ducha Świętego. To jest też głoszenie tego, że Bóg nas zbawia. I wreszcie to, co też tutaj wybrzmiało w wystąpieniu księdza biskupa, że to jest przyjęcie Chrystusa jako swojego Pana i Zbawiciela. To jest właśnie kerygmat, to jest pierwsze. I to zawsze musi być pierwsze w katechizacji. I to, co pierwsze, to jest to, co jest konieczne i to, co powinniśmy poznać i nauczyć się tego na pamięć. To jest właśnie katechizm. Katechizmu uczymy się na pamięć. Katechizm jest zbudowany właśnie w formie pytania i odpowiedzi. Tego uczyliśmy się od dziecka. Przypominam sobie jeszcze swoją babcię, przy której klękałem, odmawiając pacierz. Odmawialiśmy właściwie skrócony katechizm razem. I dlatego potrzeba dzisiejszej katechizacji wrócić do takiej formuły katechizmowej, która da dzisiejszym katolikom tą bazę podstawową. Właśnie ten kerygmat. To, co jest najważniejsze, co jest istotą. A ta jest zawarta właśnie w tej strukturze katechizmu. Kiedy badałem katechizmy, te tutaj na Śląsku, one zawsze zbudowane są na pewnym schemacie, który ma cztery filary. Credo, przykazania, sakramenty, Ojcze Nasz. Cztery filary, które sięgają samego początku chrześcijaństwa.
I pomijam już te dwa fragmenty, które tutaj Państwo macie przed sobą. Dwie wypowiedzi papieży Benedykta i wcześniej Jana Pawła II, który jeden z dokumentu katechetycznego Catechesi Tradendae, drugi ze wstępu do kompendium katechizmu Kościoła katolickiego, gdzie obydwaj mówią o tym, że konieczna jest, potrzebne jest uczenie się tego, co istotne na pamięć. Dzisiaj z tego niestety zrezygnowaliśmy i to jest pewien problem, bo większość młodych ludzi ochrzczonych, przynależących do Kościoła nie zna podstaw wiary. Idąc dalej, chciałbym powiedzieć, że to nauczanie katechizmowe sięga tradycji Kościoła. Ja się bardzo cieszę z tego sympozjum wspominającego te cztery ważne wydarzenia historyczne, bo rzeczywiście wśród nich jest również ten Sobór Nicejski, który także jest u początku tej struktury katechetycznej. A ta struktura katechetyczna zbudowana jest na takich dwóch ważnych jakby filarach. Pierwszy to trzy etapy opowiadania historii zbawienia, czyli Stary Testament, życie Jezusa Chrystusa i życie Kościoła. To jest właśnie historia biblijna. I drugi jakby filar to są te filary wykładu, czyli symbol wiary, sakramenty, dekalog i modlitwa pańska. Wszystkie katechizmy, można dalej, z tych moich badań nad genezą katechizmów wynika mi takie przekonanie, że mieliśmy w historii Kościoła trzy wielkie katechizmy. Pierwszy to właśnie owoc tych pierwszych czterech wieków i to, co się wydarzyło w Nicei i potem w Konstantynopolu, czyli pierwsze credo. Później katechizm rzymski, to XVI wiek i owoc Soboru Trydenckiego. I wreszcie ten katechizm ekumeniczny, tak go czasem nazywamy, czyli katechizm II Soboru Watykańskiego. I zauważcie Państwo, że te trzy katechizmy powszechne zbudowane są właśnie na tej czterostopniowej strukturze. Credo, czyli katecheza doktrynalna, dekalog, katecheza moralna, sakramenty, katecheza sakramentalna i Ojcze Nasz, katecheza na temat modlitwy. I rzeczywiście, idąc dalej, to samo jest w katechizmie rzymskim. Też ta sama struktura. Tutaj mamy te łacińskie formuły.
Quid credendum, quid petendum, quid faciendum, quid sperandum, czyli w co należy wierzyć, o co należy się modlić, co należy czynić i w czym pokładać nadzieję. Nawet to piękne nowe wydanie niedawno się ukazało Katechizmu Rzymskiego, przetłumaczone na język polski. Właśnie ta sama struktura. I trzecie ujęcie Soboru Watykańskiego II ma tam tą samą strukturę. Wyznanie wiary, sakramenty wiary, życie wiary i modlitwa w życiu wiary. To jest dziedzictwo Kościoła. To jest właśnie, to są filary, na których oparty jest cały przekaz nauczania. I to nauczanie jest całościowe, integralne, spójne. I to jest ciągle dziedzictwem, które jest nam dane i które powinniśmy strzec i na nim opierać każdy przekaz. To jest właśnie to, co my nazywamy katolickim. Niedawno wydana, właściwie miesiąc temu, nowa książka kardynała Gerharda Müllera, Katolicki, czyli jaki? Bardzo polecam Państwu tą nową książkę. Jest to zbiór takich esejów byłego prefekta Kongregacji Nauki Wiary. Próbuję odpowiedzieć na pytanie właśnie, co to znaczy katolicki. Tutaj on potwierdza w tej książce potrzebę strzeżenia tych czterech filarów przekazu wiary. Katolickość Kościoła nie jest jedną z wielu prawd wiary, ale przede wszystkim najważniejszą drogą prowadzącą do zbawienia. Idąc dalej, chciałbym powiedzieć o pewnej perspektywie. To, co przed chwilą, o czym mówiłem wcześniej, przedstawiło nam to historyczne jakby uzasadnienie tych filarów przekazu treści. One powinny być i powinny być także taką wielką wyzwaniem dla dzisiejszego człowieka, żeby przekazywać tą treść całą w sposób całościowy, integralny i właśnie w takiej formule pytania, odpowiedź, katechizmowej po prostu formule. Współcześnie katechetyka idzie w kierunku przedstawienia katechezy w służbie nowej ewangelizacji. Nowe dyrektorium, które Państwo tutaj macie, okładkę tego nowego dyrektorium wydane w 2020 roku, dyrektorium dla całego Kościoła, proponuje, by ta katecheza dzisiejsza miała jakby takie trzy drogi, trzy sposoby dotarcia do współczesnego człowieka. Katecheza, która wychodzi na misję, katecheza znaku miłosierdzia i katecheza jako laboratorium wiary. Przepraszam, laboratorium dialogu. Zatrzymam się przy tej ostatniej propozycji. Ma ona mieć charakter, model dialogiczny. Nowe dyrektorium zaleca działanie laboratoryjne, czyli chodzi o takie działanie, których skuteczność można sprawdzić i wcielić w życie. Nie chodzi o jakąś wizję czy jakieś nowinki, które prowadzą na manowce, lecz o nowy model katechezy, który zaleca konieczność przejścia z duszpasterstwa podtrzymywania wiary do duszpasterstwa proponowania wiary, dialogu. Oczywiście nie ma innego programu katechetycznego, tak jak nie ma innej Ewangelii, więc ma to być propozycja tego samego, co było u samego początku, co nam zostawił Pan Jezus jako swój depozyt wiary. Ale ma to być podane w sposób pewnej propozycji do wyboru. Ten dialog w nauczaniu, wychowaniu i inicjacji, bo katecheza to nie tylko przekaz treści, ale to także wychowanie do wiary, to także inicjacja do wiary. To jest dopiero pełna katecheza. Katecheza to jest nauczanie, wychowanie i inicjacja. To jest dopiero rzeczywiście katecheza w tym znaczeniu etymologii tego słowa. Kiedy jest wezwanie i odpowiedź na echo tego, co Bóg nam zostawił. I ten model dialogiczny katechezy przenosi akcent z przedmiotu katechezy na podmiot. Z fides quae na fides qua, czyli z treści wiary na akt wiary. Z katechezy pojmowanej jako przekaz wiadomości na katechezę, która wzywa do osobistej decyzji wiary i do przylgnięcia do wiary. I dlatego właśnie dyrektorium katechetyczne nowe proponuje te trzy drogi. Ta trzecia akcentuje tą kwestię wyboru, czyli proponowania wiary dzisiejszemu młodemu człowiekowi. Dzisiaj młody człowiek będzie się buntował, kiedy mu powiemy, że ty się musisz tego nauczyć na pamięć. Propozycja dzisiejsza powinna iść w tym kierunku, że mamy młodemu człowiekowi zaproponować Proponować wiarę do osobistego wyboru. Jeśli on tego nie dokona osobistego wyboru wiary, jeśli on nie dokona osobistego wyboru Jezusa Chrystusa, to nie dokona żadnego wyboru. Dlatego ta propozycja pewnego rodzaju laboratorium dialogu, podejmowania dialogu z dzisiejszym młodym człowiekiem. Oczywiście nie pomijając tego, co istotne, tego, co konieczne, czyli właśnie katechizmu, katechizmowego nauczania. I ta katecheza, to już będę powoli kończył, tak, jako laboratorium wiary, to zadanie dla całego Kościoła, by coraz lepiej rozumieć siebie jako wezwanego do dialogu z ludźmi swoich czasów. Jest to proces, który korzysta z wielorakich form ewangelizacji i inkulturacji wiary. To są pojęcia, które dzisiaj są powszechnie używane. I tutaj jeszcze jeden fragment z tego dyrektorium, o którym wspomniałem. W czasach nowej ewangelizacji Kościół pragnie, aby również katechizacja akcentowała ten dialogiczny styl, aby tym łatwiej ukazywać oblicze Syna, który jest w przypadku spotkania na przykład z Samarytanką przy studni, zatrzymuje się, by porozmawiać z każdym człowiekiem i łagodnie doprowadzić go do odkrycia wody żywej. Właśnie to laboratorium dialogu. I ostatnia myśl. Nauczanie religii, ta katecheza szkolna czy parafialna, jest laboratorium wiary, ponieważ głębi każdego człowieka napotyka na żywotność i złożoność, na pragnienia i poszukiwania, na ograniczenia, a czasem błędy społeczeństw i kultur współczesnego świata. Tak się mocno o tym przekonujemy. Katecheza o charakterze dialogicznym winna czerpać inspirację z ewangelicznych spotkań i rozmów Pana Jezusa. Tutaj przywołuję kilka fragmentów z Ewangelii, gdzie widzimy, jak Pan Jezus w mistrzowski sposób wchodzi w dialog z każdym człowiekiem, obojętnie w jakiej on jest sytuacji. Spotkanie i dialog, kultura dialogu, o której tak często mówi obecnie papież Franciszek. To jest wyzwanie na nasze czasy. Jak spotkać się z drugim człowiekiem, jak prowadzić z nim dialog na poziomie wiary. A więc to jest nauczanie i wychowanie w wierze rozpoczyna się w konkretnej sytuacji życiowej, w której uczeń w danym momencie się znajduje. To jest pierwszy etap. Potem następuje zaproszenie do poddania się długiemu procesowi i to jest czas katechizacji, w którym Jezus wytrwale pomaga ludziom pokonać wszelkie formy fanatyzmu i despotyzmu oraz zapędy ambicjonalne. I wreszcie na samym końcu uczy wybaczać, pozbywać się dumy, obserwować i modlić się za innych, wyżej cenić pokonywanie samego siebie niż pokonywanie innych, uczy przezwyciężać trudne sytuacje życiowe. To jednoczenie nakłada na swoich uczniów poważne obowiązki, oczekuje od nich dojrzałości. Czyli takie ujęcie na dzisiejsze czasy. Katecheza jako laboratorium dialogu z dzisiejszym człowiekiem, który po prostu potrzebuje spotkania i dialogu. Potrzebuje człowieka wiary, świadka. Tak jak to Paweł, święty Paweł, papież Paweł VI mówił, dzisiejszy świat potrzebuje nauczycieli, ale jako świadków. I takimi powinniśmy być dla dzisiejszego młodego człowieka. Dziękuję bardzo.